Siedliskiem zarazy były londyńskie kloaki, a nawet Tamiza.
Cesspools would typically be emptied about once every year.
Kloaki opróżniano zwykle raz do roku.
Now that seems a remarkably long time, but actually they were designed to be porous, so any liquid that was in them seeped into surrounding ground, creating a really dense sludge.
Niby rzadko, ale miały one porowatą budowę, żeby frakcja ciekła odpływami, a zostawała tylko stała. To, co odpłynęło, trafiało prosto do ziemi, a ostatecznie do wód gruntowych.
And the liquid from these porous cesspools essentially just flowed into the ground around them and ultimately into the water table.
So in London of the early eighteen hundreds, most of the drinking water came from the Thames.
Na początku dziewiętnastego wieku większość wody pitnej w Londynie czerpano z Tamizy.
So when we had these overspills from cesspools and raw untreated waste going into the river, people became exposed and started drinking untreated sewage.
Skoro spływały do niej nieoczyszczone ścieki z kloak, to ludzie musieli je pić. Ciągły wzrost populacji prowadził do przepełnienia kloak ściekami. Próbowano rozwiązać problem, łącząc je z kanalizacją deszczową. Ale to tylko pogorszyło sprawę.
Once cesspools get connected to rainwater sewers, where does that water go?
Gdy ścieki wędrują do kanalizacji deszczowej, to dokąd trafią?
Well, essentially, um, London is in a valley and all sorts of flowing water ultimately must head into the Thames.
Londyn leży w dolinie, więc ostatecznie wszystko spływa do Tamizy.
The Thames was basically an open sewer running through the middle of London.
Stała się otwartym ściekiem pośrodku miasta. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku smród na ulicach był już nie do zniesienia.
eighteen fifty-eight was the hottest summer on record, and that heat really made the stench of sewage unbearable.
Było to wyjątkowo upalne lato, więc odór się nasilił.
What happens is, is when we're particularly warm, the river level of the Thames will drop naturally.
Gdy jest bardzo ciepło, poziom wody w Tamizie naturalnie się obniża.
And what that exposed was the banks where, where many years of, of human waste had, had sort of settled onto the bottom of the river.
Tamtego roku w jej korycie ukazały się nagromadzone przez lata pokłady ludzkich odchodów,
So when we have human waste exposed on the banks of, of the Thames, um, in addition of, of sunlight and heat, um, what you get is a really noxious sort of fermented waste smell.
które pod wpływem temperatury i słońca zaczęły fermentować i cuchnąć. Zapach był tak nieprzyjemny, że tamto lato nazwano wielkim smrodem. Ale nie zrobiono z tym nic, dopóki odór nie zapukał do siedziby parlamentu położonej nad rzeką.
The government had been aware of London's sanitary problems for at least a decade before the Great Stink.
Rząd wiedział o problemie sanitarnym już na dziesięć lat przed wielkim smrodem, ale nikt nie potrafił zadecydować, ile na to wydać i jak ugryźć problem.
Unfortunately, no one could decide how much money to spend on it or how to solve the issue. So you have a decade of committees, commissions and discussions which basically come to nothing until Parliament gets a final push in eighteen fifty-eight, because the problem is suddenly under their very noses.
Debatowano, tworzono komitety i komisje, ale nic z tego nie wynikło, dopóki smród nie zapukał do bram parlamentu.
And it was so bad, they had to soak their curtains in chloride of lime, which is basically a fancy word for bleach, in order to mask the smell.
Był tak potworny, że wieszali zasłony nasączone chlorowym wybielaczem. Woleli to niż smród kupy.
So that's how bad it was. They chose bleach over the smell of shit.
Jak oni mogli w takich warunkach pracować?
It must have been awful. How did they get anything done?